Dzień dobry kochani, z tej strony Sebastian Ryśnik, moje wiersze i myśli. Witam serdecznie moi kochani, cieszę się, że jesteście. A to obiecany wiersz. Część z Was ogląda go wcześniej, gdyż był taki konkurs, pomysł mój, że kto napisze do mnie na priv hasło treści Polska, dostanie go ten wiersz właśnie w piątek na priv. Pozostali dostaną go za dwa tygodnie, czyli być może w tym momencie go słuchacie, ale zamotałem. A może i słuchacie wcześniej, ci, którzy, którzy go dostali teraz właśnie. Wiersz, który przygotowałem, napisałem czternastego czerwca dwa tysiące piętnastego roku. Jest to taki wiersz z morałem, troszeczkę rzekłbym, a właściwie posłuchajcie. Zatytułowałem Taka jest miłość. Na ławeczce w parku, tuż obok rzeczki, spotkał pan piękną panią. Historia z bajeczki. A jednak prawdziwa wciąż się spotykają. Pani kocha pana, a pan kocha panią. Wystarczyły spojrzenia, by poczuli miłość. Wspólne spacery, tak wiele ich było. Nie zawsze jednak szczęście rozkwitało. Czas był jak waga, raz więcej, raz mało. Oni zaś cierpliwie walczyli o miłość. Na przekór losowi serce mocniej biło. Tak morał jest prosty. Znieśli życia znoje. Jeśli się kochacie, to walczcie o swoje. Sebastian Ryśnik, moje wiersze i myśli. Dziękuję, że byliście ze mną. Dziękuję, że jesteście. Mam nadzieję, że podobają Wam się moje wiersze.